A po co ci tego tyle jeszcze? Do bagażnika nie wejdzie już nic, to wszystko pod twoje nogi.
We troje jedziemy i nic nie wejdzie. We czworo nic.
No nic nie wejdzie. A jak dołożyłaś skrzyneczkę ekstra z jedzeniem, zamiast to rozłożyć, to nie wejdzie. Więc to musisz położyć gdzie indziej.
A to jest jakiś żart.
Nie, to nie jest żart, nic nie wejdzie. Chodź, zobaczysz, zobaczysz, ile wejdzie. Chodź. Proszę bardzo. Pchaj tu wszystko, co uważasz. Nowy zapach.
V 75. V podstate od začiatku roka my sme tu nastúpili prví zamestnanci.
Kiblowy, bardzo fajny. Podoba ci się?
Może być, ale lepsze są z tych.
Bolo veľkou výhodou, že tu boli niektorí zamestnanci z iných zamestnancov, teda po ukončení školy, respektíve základnej vojenskej služby, boli to noví ľudia, takže sa tak sklbila v podstate skupina.
Słoneczniki jak na Węgrzech. A to nie Węgry. Co one tu z nimi robią? Megafony na słupach. Transmitują im może radio. Trafiliśmy na wyścig kolarski, kurna, i teraz jest stania może do wieczora. Zobaczymy.
No do wieczora.
Kolarze to mogą peleton, to może jechać tu 2 godziny.
Starszy.
Węgierski. Chyba nasz pies nie lubi wyścigów kolarskich.
Musím uznať.
Consiliul Județean Giurgiu va inaugura la Plătești o nouă capacitate.
10,1%, în timp ce ediția 13 la nivelul Uniunii Europene, cu un volum de 64.820 de autoturisme noi înmatriculate, înregistrate.
Nastąpiło nabycie pomidora. Zobaczymy, czy dobre. Rumuńskie. Gorąco tu. Może będą pyszne. Cóż one tu wiozą? Złom. Chłopaki chyba złomem handlują. Nie?
Lalki, wanny, kosze na śmieci, nie wiem, może się przeprowadzają.
<laughs> Chyba to było mało używalne już. Złom. To był złom.
Ale jak tutaj te ciężarówki zapieprzają, pamiętasz? Po tych głazach, one se jadą.
Ale nie było takiej drogi.
Co?
Przecież nie było takiej drogi.
Była.
No 2 lata temu nie.
Te kamienie tu były. Piesek. Tam jest piesek. O, tutaj jest piesek. Piesek wysmarował się w krowim gównie. Piesek kocha krowie gówna. Piesek teraz robi wszystko, żeby perfumu jej nie zmyć czasem. A pani jaka <laughs> zadowolona, jaka szczęśliwa, jak się pięknie z pieskiem bawi.
Oj, pięknie.
<laughs>
Oj, jak pięknie się bawię z pieskiem.
Ty piesek, nie biegaj tu, bo mi wali kupą krowią.
Myjemy się już!
<laughs> Piesek zaraz się w niedźwiedziej wyterza. <laughs>
Tu nie ma niedźwiedzi.
To się okaże. Nigdy nie przychodziły.
Chodź to, już! Myjemy się.
Ale to jest Alaska. Tu nic nie wiadomo do końca.
Weterynarka. Owce już szły. Wczoraj pies był z krowiego łajna myty <laughs> dokumentnie. Więc to jest dzisiaj pani weterynarz. Jak tam pani doktor? Przebada pani jedno stworzenie?
Parno. Parno.
No w folijce na pewno. No cóż, padać też musi, nie? Wszędzie. Tu akurat tak trafiliśmy, że pada. No takie lato w tym roku w Europie może. Chociaż tu był wczoraj dramat temperaturowy, a dziś jest ciepło. Prawda? Smutno i deszczowo. A jak będzie dalej, to się okaże. Rumuni próbują zalać kolejną dolinę. Przygotowali śliczną zaporę. Wszystko będzie pod wodą. Konkretnie. Ale jeszcze nie skończona. Babcie jakie se spacerują. Budynki się rozpadowują. Ma się co napinać. Spacerki, te sprawy. Wygląda na to, że znowu jedziemy w jakąś burzę. Deszcz? Zobaczymy, może nie burza, ale deszcz na pewno. Taka pogoda w Rumunii ma się utrzymać do piątku? Oby nie. Obyśmy to gdzieś minęli, bo namiot już jest tak mokry, że ja nie wiem, czy cokolwiek tam zostało suchego. A musimy w tym spać.
Jeszcze będzie okazja.
Taką piękną pogodę trafiliśmy, taka też bywa. Grad pięknie tłucze.
Patrz, jak na rzece widać.
Ładne kuleczki na rzece.
Kurde.
To lemon tyle nie rzuca kurna karpią.
Taki to jeszcze może szyby nie rozwali, ale...
On potrafił rozwalić ci szyby, grad?
No, jak są takie kulki jak ten... Jak wiesz jakie? Jak do golfa, to tak.
<laughs> Ktoś styropianem rzucał.
No, to nie taki styropian, to kulki proteinowe. Wędkarskie.
Co się?
No bo tłucze. No silna burza, silna.
Co weź? Nie.
Silna gradowa burza.
U ciebie jest tyle sierści, to niech będzie już u ciebie. Nie, nie zalepię się.
A potem jeszcze nazbieram tego garść. Żeby pokazać, ile tego było. O, Buła by się cieszył, bo do drinków by miał. Miejsce nie jest złe, miejsce jest spoko. Rzeka fajna. Góry dookoła. Jest klimat. Tylko że pada. Ale 21 ma przestać? Może będzie wcześniej. Koniec. W tym miejscu akurat. Zobaczymy. Śmieci nie ma. Śmieci nie ma. To prawda. Zbierają po sobie.
No wtedy się nawalone tylko wszystkiego.
No ale może jednak Rumuni bardziej kulturalni. Chcą mieć spokój.
Tak.
Dorastają. Główienek kozich tutaj, znaczy owczych jest mnóstwo.
I tam by było więcej. Podejrzewam.
Bo one tam wyłażą.
No.
Stamtąd. Suczka właśnie skonsumowała jednego dropsa.
Tak.
Nie wiem, no, żre te dropsy chyba.
Trawę je.
Trawę tylko?
Rumuni.
Kawa robiona niezgodnie z procedurą w 100%. Zero presu.
Co skrzaniłam?
A strzykawkę się wlewa, a nie w kubek. I potem wyciska. Musisz to postawić na drugim końcu. Teraz to jest przelewowa kawa.
No to ja to wypiję przelewowo. Chciałam, żebyś ty miał pierwszy kawę.
A to nie, to ty wypijesz. Ja se zrobię.
Tyle się leje?
Do pełna się leje.
Nie, bo ja nie chcę takiej tak dużej.
No to zrób jaką uważasz, no. Ja zaraz sobie...
Uwaga na głowę.
Nie jest tu jakoś wybitnie uczęszczany szlak. Przynajmniej takie robi wrażenie. Ale liczę na to, że to dosyć blisko. Bo to jest dosyć blisko.
A tam to by chciał być gdzieś tam.
Bo tu jest jakiś mały wodospad.
Ale to jest taki przewrót.
A właściwie jest tam dalej. O takim kijeckiem. Oj, oj, oj. Pani w Japonii na szlaku.
Spadaj!
<laughs>
<laughs> Prawdziwy Polak.
Jak prawdziwy Polak, biała skarpeta jeszcze tak jak u Stasia, <laughs> jest Biedronka. No nie, wodospad słyszę dalej.
Tam.
No.
Albo tu?
Nie, dalej huczy. No nie oznaczyli tu niestety szlaku, tylko pan mówi, tędy idź tam. No to poszliśmy. W górę. Ale jest dużo, bo trawa jest pod wodą, więc przez to jest dużo. Fajna kaskada. Pięknie. Ciukas Falls. Wodospad się nazywa jak piwo. Ciukas. Zimna? Nie, nie kąp się w tym, bo będziesz cała w tym mule, który tu płynie. Pies zażywa kąpieli. Jak coś, to się zatrzymasz na kamieniach. Płytko? To idę i ja. Chodź, Suńka, chodź. Chodź, bo głębiej się robi, brzuszek zanurzyła.
Nie, boję.
Nie, nie wciągaj jej czasem. Tam to jest siła. Fajne góry.
Pies za nami patrzy. Czy mu się nie zgubiliśmy? Jest piesek. Nie zgub kroksa, bo odpłynie. Woda wartka. A jak odpłynie, to będziesz bez butów.
Nagrywać on chce.
O, jest to jezioro. Strute chemiczne.
Uchyl słońce.
To chcieliśmy zobaczyć mniej więcej. Co czemu? Bo to jest toksyny same, wiesz? Nie, jeszcze tutaj jest jakaś inna. Tutaj to ludzie jeszcze, ja pierdolę, żyją. Nie ugryzie. Tu zaraz żyją ludzie.
Dzieci normalnie.
Dzieci siedzą.
Jezu.
Zobacz, jaki wyrzut jakiegoś białego czegoś.
O Jezu, no.
Zobacz, jakie są te takie ślady jaśniejsze. No to powstanie to jest miejsce. No coś niesamowitego. To, co ludzie tu zrobili. Ciekawe, czy da się to objechać dookoła, ale może się da. To objedziemy, bo jest dalej droga. I wyjedziemy tam koło Malediwów. No po prostu robi wrażenie, nie? To jest ludzka działalność. Przeurocza. Po prostu.
O, tu Malediwska płynie.
I biała piana.
Gdzie biała tam jest piana? Weź no mi tu, nie wiem czemu. Widzisz, to kopalnia jest o tam, bo tam góra rozebrana.
Aha.
Tu jest woda z Malediwów, synu. Ale tu skoszona pięknie trawa. Tu się pracuje. No nikt chyba nie chciałby w takim wysypisku odpadów chemicznych żyć, nie? A jednak to mają ochotę odpocząć. A jaka tu jest zielona dla odmiany woda.
No. Zróbcie zdjęcie, bo ja nie mam jak. Kasiu, zrób.
Stasiu, zrób takie wszystkie kolory, żebyś łapał. Pewnie nie będzie dobrze widać, ale tam jest wieża kościoła. Tyle zostało z wioski. Chemiczne rumuńskie Malediwki. Piękne. Szkoda, że trujące. Pani się chemii nie boi. Sfotografuję ją. Tam żyją ludzie, tam widzę człowieka łażącego. Tutaj to normalnie na... I oni to już mają to prawie w domu wodę. W tym Jestem ciekaw tego obiektu przed nami. Co to jest o tamto? Ty, bo tam się dół robi. To jest tak jakby zastawka, żeby nie lało się niżej. To jest błoto. I to takie nie do końca suche. Znaczy nie skamieniałe. To jest no w miarę świeżo zrobione. Mówię ci, że kurna w końcu zaczęły dolinę ratować.
Da się!
Ale tam dalej nie ma wyjazdu.
Nie?
Więc zwiedzamy rumuńską prowincję tylko dlatego, że pękł przewód hamulcowy główny od tyłu w terku,
No to zaraz będziesz jadł.
ale już po zjechaniu z góry, więc stres był niewielki, a warsztat był 6 km, odkąd prawie przestały działać hamulce, już nie działają w ogóle. Ręczny, jak to w Terracanie.
Właściwie nie służy do niczego. No może gdzieś jak się zaparkuje, to coś jeszcze da radę, ale generalnie ręczny to jest badziewie, a nożnego nie ma, bo wyleciał płyn. Jutro będzie naprawa, a dziś u przemiłego pana właściciela dużego warsztatu będziemy spędzać noc przy wiacie. No teraz idziemy coś zjeść. Drogą dość ruchliwą, ale musimy dostać się do miasteczka, na obrzeżach którego jesteśmy. To jest malutkie miasteczko.
No Beogradczyk. Bardziej zadbany.
Cóż to w ogóle za dzieło jest sztuki? Maszyny do szycia, tu jakieś krawiectwa słynęli. Piesek poniucha. Tam jest drugi kawałek parku. Na górce. Same parki.
Ale w czym jesteśmy zacofani? Mentalnie może, bo jest kraj katolicki, jeżeli o tym mówię.
Kościółek. Przed kościółkiem plac zabaw. No i bohaterowie, górnicy czy górnicy. Ale rondo zostawiły się na środku. Jest znak rondo? Jest. Można zorganizować ruch? A u nas było jedno na Jarmułce rondo, to rozebrały.
No.
Na Jarmułce rondo?
Mhm.
Było takie, wysepka okrągła. Tam teraz stoi to Jarmułówka, osiedle Jarmułówka.
A.
To było, na środku stało drzewo i była taka wysepka. Taka, że dookoła mogło się jeździć.
Mhm.
Wśród gratów, ruin <laughs> innego złomu.
Czy jest?
<laughs>
Ważne jest być wdzięcznym.
Tak, tak. Los się zlitował, mieliśmy warsztat pod nosem. Dobrze, więc tu jest ciemno. Będzie widać niewiele. Co tu się tak naprawdę odwaliło? Więc pękł główny przewód hamulcowy, który doprowadza płyn hamulcowy do tylnego obiegu, czyli oba tylne koła nie hamują. Cały płyn wyleciał. Trzeba było na biegach zjechać z górki 6 km niedaleko, dojechać do pierwszego lepszego warsztatu. Znaleźliśmy warsztat. Warsztat jest dosyć duży i poważny. Kilka stanowisk, bardzo fajny warsztat zresztą. Spotkaliśmy tutaj właściciela tego warsztatu, który okazał się bardzo miłym i sympatycznym człowiekiem. Zaproponował nam nawet nocleg u siebie w domu. Odmówiliśmy, bo powiedzieliśmy, że mamy namiot, a tutaj jest miejsce. Proszę bardzo. Jakaś wiata. Można rozbić namiot. Obok jest rzeka.
No to odjeżdżając, bo sobie posiedzieli i popili winka, odjeżdżając pytał, czy chcemy klucz do toalety. No chcemy. A toaleta jest w warsztacie. I proszę bardzo, dostałem klucz. To jest ten klucz. Kazał tylko nie używać tego do magazynu. Ale dostałem komplet kluczy, bo miał problem z odpięciem klucza od magazynu. Dostałem komplet kluczy. Otwieram sobie drzwi, wchodzę sobie do warsztatu, idę sobie właściwie gdzie chcę. Robię też, może kurna, taka długa noc, może bym samochód zrobił. Do rana bym miał gotowy. A nie, nie wiem gdzie mają klamory, nie robię. Potem tylko wychodzę, zamykam, jest zamknięte, jest i mogę iść spać. Czyż nie trafił nam się dobry człowiek, posiadający warsztat? Na początek wygląda na zajebistego. Zobaczymy, jak cenowo. A, i jeszcze jest jedna ciekawostka. Otóż jego młody syn, 16-letni, jeździ takim mikrokarem, więc przyjeżdżając tutaj, przyjechał też po Stasia, pogadał z nim po angielsku, zapytał, czy może Stasia zabrać gdzieś na wycieczkę. Zgodziliśmy się, więc Stasio wsiadł do tego mikrokara i pojechali sobie zwiedzać najbliższą okolicę, a w razie czego zawsze może spać u tych ludzi, którzy mieszkają 150 metrów stąd, tam gdzieś, 150 metrów stąd mają dom, bo tam co chwilę przyjeżdżał ten młody człowiek. No kurna, jest zajebiście, znowu jestem zachwycony Rumunami. Naprawdę, warto.